Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z dosyć sporym projektem denko. Jak zawsze sobie obiecuję, będzie niewiele produktów, a tak naprawdę potem się zużywa, zużywa i jest ich naprawdę całkiem sporo. Jeszcze tak naprawdę kilka mi się kończy i zużyłabym je teraz w przeciągu kilku dni, ale stwierdziłam, że siadam, nagrywam, bo szkoda Waszego czasu. Zacznijmy może od peelingu do ciała. To jest moja już trzecia sztuka tej marki. Jest to Organic Shop, organiczna malina i cukier, po prostu taki scrub do ciała. Powiem Wam, że najpiękniejsza wersja, jaką do tej pory miałam, to była wersja mango, bo rzeczywiście nie dość, że fajnie produkt działał, to jeszcze mocno pachniał mango. Ta malina niekoniecznie mój zapach, wcześniejsza wersja o zapachu czekolady, czy jakichś tam pralinek czekoladowych, też nie do końca moja bajka, więc cały czas uważam, że mango jest najlepsze. Tutaj bardzo świetnie działający scrub, mimo że cukrowy, to te drobiny się nie rozpuszczają szybko, wręcz przeciwnie, one się bardzo słabo rozpuszczają, więc to jest naprawdę taki porządny zdzierak. Bardzo wydajny też, chociaż ja powiem Wam szczerze, że używam go na zmianę z moim takim domowej roboty peelingiem kawowym, więc też pewnie dlatego na długo go miałam. Opakowanie dwieście pięćdziesiąt mililitrów, produkt prawie w stu procentach naturalny, więc to jest fajne. Jak dla mnie opakowanie tylko mogłoby być szklane, a nie plastikowe, więc no ja akurat do tej wersji zapachowej nie wrócę. W ogóle nie wiem, czy do tej marki Organic Shop, jeśli chodzi o skraby do ciała, takie peelingi, wrócę, bo staram się teraz coraz bardziej ograniczać plastik w moim projekcie denko, a nie oszukujmy się, dzisiaj trochę go będzie. Więc być może, że wrócę, być może, że nie, ale Wam serdecznie ten produkt polecam. Następnie jeszcze marka Organic Shop i coś, co nie zrobiło na mnie jakiegoś bardzo dużego wrażenia, jest to organiczna mandarynka i mango. W dziewięćdziesięciu ośmiu procentach produkt naturalny i było to nic innego jak żel pod prysznic. Bardzo fajne, wygodne opakowanie z pompką, dwieście osiemdziesiąt mililitrów. Niesamowicie produkt wydajny, naprawdę na długo starczył mi właśnie ten żel. Mam jeszcze dwie inne wersje, natomiast zapach mi tutaj bardzo przeszkadzał z tego względu, że ja byłam przekonana, że jest to zapach pomarańczy, a okazało się, że jest to zapach mandarynki i nie oszukujmy się, mandarynka jest dosyć gorzka, jeżeli też bierzemy pod uwagę jej skórkę i to jest właśnie taka niby mandarynka słodka, ale przełamana właśnie taką goryczą, więc ten zapach nie do końca moja bajka. Teraz mam wersję chyba z aloesem i mam jeszcze jakąś z minerałami i te dwie podobają mi się zdecydowanie bardziej. Czy coś tu jeszcze jest do ciała? Rolon. Rolon, który w ogóle mi się nie sprawdził, w sensie powiedzmy sprawdził mi się pół na pół, a bardzo dużo osób go teraz poleca. Jest to Bebio od Ewy Chodakowskiej. Chia i kwiaty japońskiej wiśni, naturalny deo roll, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników naturalnych. I to jest produkt, który w jedne dni działał naprawdę fajnie, natomiast były dni, gdzie po prostu Nie sprawdzał się w ogóle. To jest Deorol, czyli produkt działający jak dezodorant, który będzie niwelować e, nieprzyjemny zapach, ale nie będzie sprawiać, że się nie będziemy pocić. Więc tutaj rzeczywiście ta potliwość była. Natomiast były dni, kiedy właśnie nie było w ogóle żadnego nieprzyjemnego zapachu, a były dni, kiedy naprawdę ten zapach był i nie wiem, od czego to zależy. Też nie zależało to od pogody, bo były upały, gdzie naprawdę świetnie się zachowywał ten produkt na mojej skórze, a były dni, gdzie też było tak samo, wiecie, ciepło i niestety on się nie sprawdził. Mam teraz wersję chyba z trawą cytrynową i ona jest zdecydowanie lepsza, ale ta chia i kwiat japońskiej wiśni, no nie moja bajka. Jedne dni super, jedne nie, więc no sama po prostu z tym produktem się czułam czasami niekomfortowo, więc ja na pewno do tej wersji nie wrócę. W ogóle tak się zastanawiam, czy nie wrócić po prostu do tych moich naturalnych z Alterry chyba, czy nie, z Alverde, z D M. One no się świetnie u mnie sprawdziły. Jak już jesteśmy właśnie u, y, przy Alverde, wyciągam tu trzy opakowania mydeł w kostce. Przerzuciłam się teraz z moją rodzinką całkowicie, jeśli chodzi o mycie rąk, właśnie na mydła w kostce. Będziemy też przechodzić na mydła w kostce do mycia ciała, więc się już nie umiem doczekać. Natomiast tu są mydła marki właśnie Alverde z D M-u. Świetne, one kosztują chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt centów. Bardzo dobrze myją dłonie, nie przesuszając ich, a ja mam z tym największy problem, że dużo mydeł po prostu mi wysusza dłonie. Tutaj tego problemu nie mam. Są bardzo dobrze umyte, wręcz są, powiedziałabym, takie piszczące, dosłownie takie dziwne w dotyku, tak dobrze domyte, więc jak za taką cenę fajne mydła, mam już kolejne, więc tutaj trzy opakowania właśnie tych mydeł zużyte z olejami roślinnymi. Jest to mydełko z bioskładnikami, bardzo fajne, naprawdę, jak za taką cenę, świetnie myjące. No i najważniejsze, że są w papierze i są też w kostce, że nie ma żadnego zbędnego, niepotrzebnego plastiku. Coś do włosów, do włosów też mam jakieś kilka produktów, nie wiem, tak będę trochę, myślę, skakać. Bania Agafi, czy babuszka Agafi, już nawet nie pamiętam. Szampon Agafi po prostu, przeciw wypadaniu dla wszystkich rodzajów włosów, bez S L S-ów, parabenów. I powiem Wam, że nie zrobił on na mnie jakiegoś bardzo dużego wrażenia, bo nie pamiętam, jak mi się sprawdzał. Z tego, co pamiętam, tak przez mgłę, nie był zły, ale też właśnie jakiegoś zachwytu u mnie nie wywołał. Butelka trzysta pięćdziesiąt mililitrów, bardzo fajna, wydajna. Natomiast sam produkt w sobie, żeby był przeciw wypadaniu włosów, zdecydowanie nie. Co tu mamy jeszcze? Ma oczyszczać włosy i skórę głowy, to rzeczywiście robił, ale tak jak mówię, nie zrobił na mnie jakiegoś bardzo dużego wrażenia, natomiast ma też niską cenę, więc nie był zły. Taki przeciętny szampon do mycia włosów. Później mam próbeczkę jedną, którą dostałam w Lushu, jeszcze mam jedną i to jest Candy Rain, i to jest odżywka do włosów o tak dziwnym zapachu. Pan mi tłumaczył, o dziwo mówił troszeczkę po niemiecku, więc się dogadaliśmy.
No i to jest taki zapach. On mi tłumaczył, że to jest połączenie orzechów laskowych i gumy balonowej. Jak dziwnie to nie brzmi, naprawdę ten produkt tak pachnie. Jest naprawdę przyjemny, bardzo mocno są włosy po tym produkcie wygładzone. Ja przy pierwszym użyciu za-, nałożyłam tej maski troszeczkę za dużo, nałożyłam też na skórę głowy i trochę miałam włosy przeciążone, więc sugerowałabym nakładanie od y, uszu w dół. I też w niewielkiej ilości, bo naprawdę ten produkt mocno działa, intensywna jest ta odżywka, więc e, ja tą próbkę miałam na dwa razy, więc jak na takie maleństwo, nie wiem ile to jest mililitrów. W każdym razie naprawdę ta próbeczka mi starczyła na dwa użycia, a mam jeszcze jedną, więc spokojnie na cztery razy i coś tam Wam już mogę powiedzieć. Czy do niej wrócę? Nie wiem, ten zapach jest ładny, natomiast chyba będę teraz raczej w Lushu szukać odżywek w kostce, bo wydaje mi się, że oni takie produkty też mają w sprzedaży, więc do takiej chyba zwykłej po prostu nie wrócę, będę raczej szukać czegoś w kostce. Następnie do włosów odżywka bez spłukiwania marki Gliss Kur Total Repair z keratyną, jakieś serum keratynowe i tak dalej, do włosów suchych, do rozdwajających się końcówek. E, powiem Wam, że ja lubię odżywki w sprayu z tego względu, że one zawsze ułatwiają rozczesywanie. Nie wiadomo, jak mało by nie kosztowały, zawsze fajnie ułatwiało mi właśnie mm, rozczesywanie włosów. Ja nie mam jakoś bardzo plączących się, ale mimo wszystko taka odżywka ułatwia to, nie wypada mi aż tak dużo włosów też przy samym czesaniu, więc do rozczesywania tak, natomiast żebym zauważyła, żeby włosy były jakieś po tej keratynie bardziej wygładzone, bardziej proste, to zdecydowanie nie. Fajny ten tutaj, wiecie, ten atomizer, ta pompka, bardzo fajnie się dozuje produkt. Też staram się od uszu w dół, nie nakładać na skórę głowy. Natomiast nie zauważyłam żadnego polepszenia się jakby stanu moich włosów, ich kondycji, więc to jest taka odżywka właśnie tylko jeżeli chcecie się dobrze potem poczesać, żeby nie wyrywać sobie włosów. Moi drodzy, teraz może rzeczy do twarzy. Mam tutaj dwie maseczki, jakieś tam inne rzeczy. Zobaczmy, co my tu mamy. A, jeszcze jedna rzecz do ciała. Jak już jesteśmy jeszcze przy ciele, przeskoczymy z włosów na ciało. Miałam coś, co zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Jest to kuracja dermatologiczna A Z S, natłuszczający olejek myjący do kąpieli i pod prysznic, do skóry atopowej, niemowlęcej, dla dzieci i dorosłych z ziai. To jest Ziaja Med. I powiem Wam, ten olejek mi starczył chyba na kilka użyć, wydaje mi się na dwa albo trzy. I to jest olejek, który działa identycznie jak ten kultowy z Isany. Tyle, że ten z Isany, no nie oszukujmy się, trochę śmierdzi rybką, <laughs> natomiast ten miał tak przyjemny, delikatny zapach, już niestety, ale on się chyba całkowicie ulotnił, ale ta ziaja pachnie zdecydowanie lepiej.
No, czuć, mm, taki ładny, olejkowy, tak jakby to taki dziecięcy zapach, więc jeżeli nie lubicie zapachu olejku pod prysznic Isany, to tutaj Ziaja Med, rewelacyjny produkt, fajnie myje, on tworzy taką jakby deli-, taki delikatny biały filtr jakby na skórze, więc widzicie, że ten olejek rzeczywiście Was myje, tak samo jak Isana. Dodatkowo właśnie ma fajny zapach i świetnie nawilża skórę, no i przeznaczony też do skór pre-, problematycznych, więc na pewno Wam krzywdy nie zrobi, więc Ziaja Med ja Wam serdecznie polecam. Miałam gdzieś jeszcze drugą taką saszetkę, o jest, no, więc zużyłam dwie takie i chętnie bym się dowiedziała, muszę sprawdzić w internecie, czy ten produkt jest w wersji takiej, wiecie, w butelce pełnowymiarowym, bo chętnie bym właśnie wypróbowała większą pojemność, bo te dwie saszetki zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie. Szczególnie, że ja olejek z Isany bardzo lubię, ale niestety zapach mnie troszkę odrzuca. Dobra, może maseczka, która zrobiła na mnie też duże wrażenie. Jest to Pixi Glow Glycolic Boost, czyli po prostu taka rozjaśniająca maseczka do twarzy. Maseczka z kwasem glikolowym. Jak za tym kwasem nie za bardzo przepada, moja skóra w ogóle za tą serią Glow z Pixi no nie za bardzo przepada. Bardzo duże mi się robią po niej wypryski. Zresztą teraz mam taką z witaminą C i też chyba nie do końca mi służy. To ta maska naprawdę rewelacyjnie działała rozświetlająco i rozjaśniająco na skórę. Maseczka w płachcie, bardzo wygodna w aplikacji, miała bardzo dużo esencji, no i świetnie działała na twarz, więc cieszę się, że mogłam dzięki Pixi ją przetestować. Maseczka z Eveline Cosmetics Aloe Vera, która była też całkiem w porządku. Jest to aloesowa ampułka kojąca, łagodząco odświeżająca koreańska maska na tkaninie. I tutaj mieliśmy z aloesem, ogórkiem, lukrecją. Ja się chyba śmiałam w którymś z vlogów, że ta maska ma tak wiele składników, że naprawdę tyle ma robić, że aż to jest niemożliwe. Natomiast bardzo fajnie działała właśnie nawilżająco, łagodząco na skórę. Byłam naprawdę z tej maski zadowolona i też mogłam ją przetestować dzięki Eveline, więc ta maseczka naprawdę całkiem w porządku mi się sprawdziła. Jeżeli chcecie skórę nawilżyć, uspokoić, załagodzić, to naprawdę myślę, że z tej maseczki będziecie zadowoleni. I coś, do czego nie wrócę, a co działało fajnie, to są takie chusteczki, wiecie, jednorazowe marki Cien z Lidla. Świetnie zmywa, zmywały makijaż, jeżeli potrzebowałam szybko się go pozbyć, natomiast, że ja się staram teraz nie kupować takich rzeczy jednorazowych, które za chwilę wyrzucę, to do tych chusteczek po prostu nie, nie wrócę. Mam teraz taką jakby z mikrofibry, którą też dostałam od Pixi, ja sobie ją po prostu moczę i też ciach, ciach, jeżeli muszę jakiegoś swatcha zmyć albo szybko makijaż, to też korzystam z takiej wielorazowej, potem wrzucam ją do pralki, piorę i jest święty spokój, więc do nich nie wrócę, ale one naprawdę dobrze zmywają nawet makijaż oczu.
Będąc przy makijażu oczu, mam tutaj dwa produkty, dwa? Chyba tak. Dwa produkty do mycia, do zmywania makijażu. Jeden produkt marki Pixi i marka Vianek. Mamy tutaj płyn micelarny, tonik dwa w jednym do każdego rodzaju y, cery z ekstraktem z nagietka. I powiem Wam, że miałam tą wersję nawilżającą, bodajże niebieską i mam wrażenie, że ona działa ciutkę lepiej od tej. Ten produkt fajnie zmywa makijaż, ale nie zawsze sobie radził tak, wiecie, od razu, bardzo szybko. Natomiast ta wersja niebieska jest naprawdę rewelacyjna, niesamowicie szybko zmywa twarz, bez podrażniania mi oczu, więc wydaje mi się, że jakbym miała do Wianka wrócić, to zdecydowanie do tej serii niebieskiej. Natomiast o tym płynie też nie mogę jakoś złego słowa powiedzieć. Potrzebował troszkę więcej czasu do zmycia, ale też, tak jak mówię, wyradził sobie prawie w stu procentach, więc... więc nie mogę narzekać, całkiem przyjemna i fajna cena. Jedyny minus, nie wiem czemu, bardzo szybko mi się te płyny micelarne marki Vianek kończą, niby to jest dwieście mililitrów, ale naprawdę nie wiem ile go miałam, niecały chyba miesiąc, więc dosyć szybko zużyłam. Natomiast produkt, który też ze względu na swoją cenę, bo on kosztuje chyba koło stówki, też do niego na pewno nie wrócę, jest to Vitamin C Juice Cleanser. I to jest właśnie taki produkt o wodnej konsystencji jak płyn micelarny, właśnie do zmywania makijażu twarzy, ale ja też go stosowałam do oczu i w ogóle mi nie podrażniał moich dosyć wrażliwych oczu. Fajnie sobie radził. Produkt antyoksydacyjny i rozjaśniający. Naprawdę super, świetnie działał. Tutaj opakowanie jest na zasadzie takiej pompki jak niektóre zmywacze do paznokci. Natomiast to, jak mi się on szybko skończył i to, że właśnie kosztuje chyba stówkę w Sephorze, ja do niego na pewno nie wrócę. Mogłam go przetestować dzięki Pixi, świetnie się sprawdził, świetnie zmywał makijaż i twarzy, i oczu, ale cena mnie po prostu przeraża i to, że tak właśnie był słabo wydajny. Myślę, że też go miałam niecały miesiąc przy takim codziennym, regularnym stosowaniu. No niestety, ale on mi na długo nie wystarczył. Więc no cóż. Produkt z kalendarza adwentowego. To była też taka pasta jakby, ciężko to określić, to była taka pasta żel marki First Aid Beauty Skin Rescue Deep Cleanser i powiem Wam, dobrze, że to była miniatura z kalendarza adwentowego, bo na pewno bym nie kupiła tego produktu w wersji pełnowymiarowej, z tego względu, że to ma być taki żel połączony z glinką i niestety tej glinki w tym produkcie było tak niesamowicie mało. Nie wiem, czy ona się gdzieś tam nie poprzyklejała do po prostu opakowania, bo tak naprawdę z tego opakowania wydobywał się przede wszystkim żel, minimalna ilość glinki, naprawdę. I w ogóle konsystencja tego żelu to nie był taki żel-żel, tylko bardziej konsystencja miodu, więc tak ciężko było to potem wodą spłukać z twarzy, że doprowadzało mnie to do szewskiej pasji. Mała pojemność, niecałe trzydzieści gramów, więc szybko zużyłam i naprawdę tego nie polecam. Za mało jest tej glinki i bardzo trudna do usunięcia konsystencja.
Następnie, moi drodzy, tonik, Vitamin C tonik od Pixi znowu. Też fajnie działający produkt, natomiast taka pojemność kosztuje chyba prawie pięćdziesiąt złotych właśnie w, w Sephorze w Polsce, więc ja bym się nie zdecydowała. To jest niby jakaś tam travel friendly pojemność, natomiast za taką cenę, za tonik, uh-uh. Jeżeli jeszcze by to miało pompkę, to by było ok, bo byłby ten produkt bardzo wydajny, natomiast tu mamy taki zwykły otwór, więc wylewamy sobie po prostu na wacik, więc troszkę się tego produktu marnuje. No chyba że sobie przelejecie do jakiejś buteleczki, no to logicznie będzie bardziej wydajny. Natomiast mimo wszystko uważam, że pięćdziesiąt złotych za tonik to jest troszkę zbyt dużo. Szczególnie teraz na rynku mamy bardzo dużo hydrolatów, toników naturalnych z fajnymi składami i właśnie mm, w fajnych pojemnościach i w fajnych cenach, że wydaje mi się, że Pixi troszeczkę przegięło z tą ceną. Ostatnia rzecz, moi drodzy, z tego co widzę do pielęgnacji, a potem jedziemy z makijażem, bo trochę też tego zużyłam, jest to Delia, takie kolagenowe serum na twarz i dekolt, takie serum właśnie nawilżające, twarz, szyja, dekolt. Takie po prostu właśnie serum nawilżające, tak naprawdę bardzo kiepska konsystencja, bo to był taki żel krem, bardzo ciężko było ten produkt wydobyć. Tutaj niby jest pipeta, ale ta konsystencja była zbyt taka stała, żeby ta pipeta sobie radziła właśnie z nabieraniem, więc to po prostu konsystencja, a pipeta pomyłka totalna. Poza tym ta konsystencja sprawiała, że ten produkt też był słabo wydajny. Tutaj mamy, moi drodzy, dziesięć mililitrów, więc też samo opakowanie jest małe, więc mm, ten produkt kosztował chyba około osiem złotych, więc za osiem złotych można jasne przetestować, natomiast nie widziałam żadnego specjalnego efektu. Tylko to, że konsystencja fajnie się rozprowadzała, szybko się wchłaniała, ale tak naprawdę nic specjalnego nie widziałam. No i szybko mi się ten produkt skończył. No i jedźmy z tym makijażem. Dwa pudry, które dostałam od mojej widzki Łucji, którą pozdrawiam i dziękuję jeszcze raz. Puder marki Chanel i puder marki Dior. Używałam jeden po drugim, dzięki czemu mogłam przetestować, który jest lepszy i z tych dwóch zdecydowanie bardziej sprawdził mi się Dior. On się nazywa, moi drodzy, Dior Skin Nude Air Loose Powder. Ja mam kolor zero dziesięć Ivory i on był naprawdę fajny. On mi się trzymał na twarzy dosłownie przez cały dzień, nie musiałam go pudrować. A niestety Chanel sobie nie radził, to był taki puder, który trzeba było niestety w ciągu dnia poprawić. Poza tym opakowanie jest dosyć kiepskie pod takim względem, że niestety, ale nie jestem w stanie jakby tej plastikowej części tego siteczka zdjąć, żeby sobie pogmerać tam jeszcze w tym produkcie pędzlem, więc tutaj jeszcze dosłownie odrobina tego pudru właśnie została. I niestety, ale nie potrafię jej wydobyć, więc to jest kiepskie. No i tak jak mówię, działanie takie, że musiałabym się w ciągu dnia po tym pudrze pudrować. On się nazywa, <laughs> może nie każcie mi czytać po francusku, ale po angielsku Natural Finish Loose Powder w kolorze dwadzieścia pięć Peach Clair, coś takiego. No, nie będę dalej kaleczyć francuskiego, więc to był taki naprawdę przeciętny produkt, natomiast ten Dior Skin zrobił na mnie fajne wrażenie, cały dzień się trzymał, bardzo ładny miał kolor, taki beżowo, lekko żółty, więc Dior zdecydowanie ten pojedynek wygrał. Yy, moi drodzy, do utrwalania makijażu wykończyłam mgiełkę. Taki spray utrwalający Freedom Pro Studio Fix, Fixing Spray Anti-Shine. Duża butla sto mililitrów, całkiem był wydajny, natomiast za jakiś czas planuję Wam zrobić taki film pod tytułem Kosmetyki i gadżety, których już nie kupuję. I to jest właśnie coś takiego, czyli spray utrwalający do makijażu. Powiem Wam, że ja nie mam problemu jakiegoś bardzo dużego na co dzień, żeby mi się produkty nie trzymały, żeby mi się cienie nie trzymały, żeby mi się korektor gdzieś ruszał albo podkłady ważyły. Bardzo rzadko mi się to zdarza, a jeżeli się już zdarza, to zazwyczaj te produkty nie wyglądają tak tragicznie na twarzy, żebym koniecznie musiała używać jakiegoś fiksera, to po pierwsze, a po drugie ja niestety po fikserach za bardzo różnicy w utrzymywaniu się makijażu nie widzę, więc jak dla mnie to są po prostu zbędne produkty, więc Freedom użyłam, całkiem fajne opakowanie, wydobywała się z niego bardzo fajna mgiełka, natomiast żeby on mi jakoś utrwalał rzeczywiście makijaż, przedłużał jego trwałość, nie zauważyłam, więc na pewno do niego nie wrócę. I tak samo Rimmel Lasting Finish Primer, baza, której nie dałam rady niestety wykończyć. To jest taka kremowa baza właśnie pod makijaż w białym kolorze, natomiast ona potem ładnie się nawet wtapia. Natomiast też nie zauważyłam, żeby cokolwiek robiła, więc też nie wrócę na pewno do niej. Może tusze do rzęs. Mam dwa, które zużyłam. Paradise od L'Oreala i Golden Rose Smoky Lashes Mascara. Ten Smoky Lashes właśnie, ten tusz od Golden Rose już nie pamiętam, jakie zrobił na mnie wrażenie, ale z tego co wiem był całkiem, całkiem, czekajcie, próbuję odkręcić, żeby Wam szczotę pokazać. Włosiasta, zwykła, z tego co pamiętam, szczotka. O, takiej średniej wielkości, ani nie za duża, ani nie za mała i z tego co pamiętam był całkiem spoko. Natomiast zdecydowanie większe wrażenie zrobił na mnie właśnie ten Paradise od L'Oreal. Ja go kupiłam za około dwadzieścia złotych na Darmar sklep, bo w drogerii za sześćdziesiąt w Rossmannie w życiu bym go nie kupiła. Nawet na tej promocji minus pięćdziesiąt pięć, coś tam, coś tam w Rossmannie też bym go nie kupiła, bo ogólnie uważam, że Rossmann bardzo winduje ceny, ma je niesamowicie wysokie, żeby potem robić jakieś promocje. Więc po co mam czekać na promocję, skoro go mogę kupić po prostu w fajnej cenie w internecie, w jakiejkolwiek drogerii internetowej. Minus tego właśnie tuszu jest taki, że w drogerii, jeżeli go kupicie rzeczywiście za te sześćdziesiąt złotych, to on dosyć szybko wysycha. Może nie bardzo szybko, ale zdecydowanie mógłby posłużyć trochę dłużej, bo trzy, trzech miesięcy na pewno Wam przy codziennym takim użytkowaniu nie wytrzyma. Natomiast sam efekt, jaki ten tusz daje, jest niesamowity. Pięknie podgrubia, podkreśla rzęsy, podnosi je.
W, co jeszcze? Wydłuża, no po prostu robi piękny wachlarz rzęs, więc ja byłam zachwycona i być może, że jeszcze do niego wrócę, może sobie zamówię, jak będę w Polsce, zobaczymy, ale polecałabym zdecydowanie go przetestować, ale kupować przez strony internetowe. Następnie dwa produkty do ust. Kultowa kredka P C pięć Perfect Look w kolorze zero dziesięć Nude. Kto ogląda już od dobrych kilku lat YouTube'a, na pewno bardzo dobrze tą kredkę zna. Kredka, którą swego czasu bardzo lubiła Szusz. Ja też się na nią zdecydowałam i naprawdę to jest fajna konturówka właśnie w kolorze nude, która pięknie pasuje do wielu e, takich mm, brązowo-beżowych pomadek, nawet wpadających w róż, można się pokusić o użycie tej kredki. E, całkiem ładnie się utrzymuje. Z drugiej strony taka malutka, o nie wiem czy widzicie, temperówka, no i cena niesamowita. E, wydaje mi się, że około gdzieś dwóch euro kosztuje ta kredka. I ta kredka jest dostępna w szafach P C pięć w drogerii D M. I produkt, który zrobił słabe na mnie wrażenie, nie wiem po co w ogóle go kupiłam, to jest P S Pro Longwear Lip Liner Pen, czyli po prostu taki jakby eyeliner, ale jest to nic innego jak taki tusz, widzicie, do ust z Primarka. W kolorze, moi drodzy, zero jeden Ultimate Nude. I powiem Wam, to się nie utrzymuje dobrze na ustach. Poza tym bardzo nierównomiernie, widzicie, się nakłada. Ja zrobiłam tylko jedną kreskę, a widać, że w jednym miejscu ten produkt jest ciemniejszy, w drugim jaśniejszy i tak samo bardzo nierównomiernie się to aplikuje na usta, więc nie wróciłabym do tego, ani Wam nie polecam. Produkt, który był całkiem spoko, dopóki nie zaczął mi robić zielono takich dziwnych brwi. Jest to Maybelline Tattoo Brow Long Lasting Tint, czyli właśnie taki tint, taki żel peel off do, do brwi. Ja go też nie wykończyłam całego, jest test na moim kanale tego produktu. Dawał naprawdę fajny, mocny efekt. Schodził fajnie z brwi właśnie w postaci takiej, powiedzmy, maski peel off, wiecie co mam na myśli. Natomiast on y, po jakimś czasie, kiedy już się go nałożyło, cały dzień w nim byłam i na drugi dzień myłam rano twarz i przetarłam sobie brwi yy, właśnie chociażby płynem micelarnym, to moje brwi niestety zaczęły zmieniać kolor na zielony i to mi się <laughs> bardzo nie spodobało. Potem się okazało, że już nawet nie muszę niczym przecierać tych brwi, po prostu ten, ten produkt sam się na mojej twarzy zmienia właśnie w zielony, więc po czasie stwierdziłam, że mm, nie chcę mieć zielonych brwi, więc zdecydowanie nie moja bajka. I ostatnia rzecz, która wchodziła mi w moje zmarszczki pod oczami niemiłosiernie, czyli Too Faced Born This Way Corrector, który miał fajny kolor, fajny aplikator, dosyć kremowy, ale nawet powiedziałabym bardzo kremowy i niestety przez tą konsystencję właził ten korektor mi niesamowicie w zmarszczki. Nieważne czym utrwaliłam, jak utrwaliłam, czy słabo, czy mocno, było naprawdę kiepsko, więc jak za cenę stu złotych za ten korektor, ja na pewno do niego nie wrócę, bo używałam już korektory, które są zdecydowanie lepsze i tańsze. Mój kolor Very Fair Nie polecam również. I to by było na tyle, cały mój projekt Denko. Mam nadzieję, że w miarę jako tako udało mi się przez to przebrnąć. Dajcie znać, co Wy w ostatnim czasie zużyłyście, co byście mi mogły polecić, a co odradzić. Wiele dziewczyn czyta też komentarze, więc na pewno takie ostrzeżenie się przyda. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. Widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Pozdrawiam, ściskam, buziaki, pa pa.